Czy robił pan już coś takiego w poprzednie rocznice?
Tak. Ja zrobiłem w pierwszej rocznicy, zorganizowałem wiec na Trafalgar Square razem z inną grupą i to było e, właśnie zrobione dziesiątego kwietnia dwa tysiące jedenastego. Potem jedenastego grudnia dwa tysiące jedenastego zrobiliśmy przemarsz od Trafalgar Square do tutaj Parliament Square. Ściśle mówiąc, poszliśmy trochę dalej do Old Palace Yard. Po drodze list oficjalny dałem do Ministerstwa Spraw Zagranicznych, do Ministerstwa Obrony Narodu, do premiera i do wicepremiera. Oczywiście list i petycje też. I oczywiście te listy już przedtem były przesłane e-mailem, niemniej to był taki symboliczny w tym samym dniu. Oprócz tego był wykład zrobiony w Uniwersytecie Londyńskim w marcu dwa tysiące dwunastego. Dzisiaj natomiast, będą trzecia rocznica, to zrobiłem właśnie ten protest przez dwie godziny tutaj, czyli robimy protest, żeby wskazać, że sytuacja jest nadal nie jest rozstrzygnięta. Wręcz przeciwnie, wszystkie ewidencje, co mamy, czyli wszystkie fakty wykazują, że niestety to był zamach. Niestety mówię, bo to był zamach tylko mógł być zrobiony przez oczywiście Rosję, że Rosja znowu szuka rozszerzać swoją wpływ i swoją kontrolę, nie tylko oczywiście w Polsce. I w tym zamachu usunęli, można powiedzieć eufemistycznie, opozycję, znaczy szefów opozycji, górę opozycji, żeby zostawić potem Polskę i w rękach ludzi, którzy są przychylni do nich, ale raczej można powiedzieć służą, służą im. Więc po tym zamachu oczywiście w Polsce sytuacja jest coraz gorsza, w tym sensie, że coraz mniej można mówić na rzeczach. Natomiast tutaj możemy i powinniśmy i robimy. Ja osobiście jestem z W P W B, co jest partia środka. Można zobaczyć to na website w w w kropka p w w b kropka co kropka u k. I to jest partia ze środka. My nie jesteśmy ani, nie jesteśmy partią PiSu, ani P O, jesteśmy w środku pomiędzy nimi. Niemniej e, trzeba tutaj to wykazać, dlatego że w danym momencie niewątpliwie e, właśnie prezydent Kaczyński i oczywiście ta partia PiS czołowała opozycję, na przykład wtedy W P W B nawet ściśle nie istniało, więc e, nie było mowy o czymś innym. I o, po tym właśnie tej bombie, co oni mają, to mają Polskę pod kontrolą, nie mówiąc o tym, że ceny gazpromowe, oczywiście ten bardzo nieprzychylny e, e, ugodę zrobili z Rosją, wtedy się podpisali do tego. No i w dodatku, e, ogólnie mówiąc też wycofali się, żeby Polska nic nie robiła przeciwko rosyjskim planom w wschodniej Europie, czy w południej, na przykład w Gruzji i tak dalej.
Więc co mogłoby się stać teraz? Więc ja dwie rzeczy chcę powiedzieć tutaj bardzo ważne. Po pierwsze, powiedziałem, że fakty wykazują, że to była bomba i nie, nie tylko będzie ten protest, ale będzie wykład w samym Royal Aeronautical Society. To jest królewska e, instytucja aeronautyczna, możemy tak powiedzieć. I to jest największa na świecie i to jest nie, najważniejsza. I tam oczywiście będą ludzie, którzy mogą też sami rozbadać sytuację. Dlatego, że ja podkreślam, my mówimy o faktach, które możemy udowodnić, że to był zamach. Pomiędzy nimi rzeczami nie można sfałszować fizycznych parametrów. Więc samolot nie mógł zrobić tego wszystkiego, co Rosjanie wykaza- e, przedstawili w swoim raporcie M A K u i zresztą mówili na samym początku prawie, że, e, że zrobił. Wręcz przeciwnie. Te manewry, co tam mówili, że e, uderzyło drzewo, drzewo by nigdy tego skrzydła nie usunęło. I po drugie, pół beczki potem zrobić, to jest prawie że niemożliwe, w ogóle jest niemożliwe dla samolotu takiego dużego, tak blisko ziemi. Nie mówiąc o tym, że cały samolot był rozbity w setki, dosłownie setki części, razem z, oczywiście z ofiarami. I nie ma wypadku na świecie lotniczego, jak on ma, jest, wolno jedzie stosunkowo, bo był w trakcie lądowania na błocie, żeby tak samolot był rozbity. Więc to będzie wszystko przekazane na tym wykładzie, w tym Royal Aeronautical Society. Ja jestem tam taki członek, znaczy e, ja, ściśle mówiąc affiliate, by powiedziała miłośnik, można tak by powiedzieć.
Dobrze.
To będzie dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści, właśnie w tym miejscu.
Bo pan planuje, jakby się dało porozmawiać z ludźmi tutaj angielskimi politykami, tak?
Gdyby mi się udało, więc co ja zrobiłem, to ja zanim ten protest był, oczywiście był zorganizowany jakiś czas temu i ja wysłałem do posłów i do milordów właśnie o tym proteście, o, czy do ambasad i do, dzien-, do medii, więc oni wszyscy wiedzą o tym. I gdyby tutaj chcieli się ze mną spotkać, to może rzeczywiście e, by się udało, bo ja tutaj będę o drugiej, kiedy właśnie Sejm się otwiera. Niestety to jest dyskusja, będzie o pani Thatcher, która ostatnio umarła, więc e, być może raczej będą chcieli się skup- skoncentrować na debacie o pani Thatcher, ale to nie jest aż taki po-, poważny problem, bo znowu można kolejny protest dać i poza tym ja jestem teraz w kontakcie e-mailowym z milordami i posłami i, i kto wie, być może, bo ja, e, zwłaszcza tu są takie komitety i właśnie niektórzy ludzie z innego komitetu wykazali jakieś e, zainteresowanie, chociaż jeszcze nie wiem, czy z tego, e, kiedy to wyjdzie, jak szybko, ale robimy tutaj postęp.
A myśli pan, że jakby się ktoś tym zainteresował, to coś by się dało zrobić?
Tak, najważniejsze rzecz, co by dało się zrobić, to by zrozumieć, jaka jest sytuacja, która panuje w wschodniej Europie, zwłaszcza w Polsce, i sytuacja w Rosji jest oczywiście jeszcze gorsza.
Więc musimy pamiętać, że dużo ludzi tam było zamordowanych, zwłaszcza w Rosji, ale też w Polsce tutaj i to trzeba wykazać, dlatego że w samym sobie to jest, można powiedzieć, gwałt jakichkolwiek praw ludzkich. Nie mówiąc o tym, że wtedy by można coś zrobić o sytuacji w Polsce, żeby te morderstwa i tak dalej się skończyły, te tak pozorne samobójstwa. I w dodatku musimy też powiedzieć, że gdyby można by zrobić e, śledzenie, jakąś komisję stworzyć, żeby zbadała to, no to w tym momencie jest widoczne, że Rosja jeszcze robi takie rzeczy i na skutek tego możemy to brać pod uwagę i na skutek tego możemy ominąć możliwość konfliktu w przyszłości, ponieważ już teraz będzie widoczna jest taka możliwość, a jak jest widoczna możliwość, to bynajmniej możliwość konfliktu upadnie, a jedna bardzo ważna rzecz zniknie, że taka wojna, która oczywiście by była trzecia wojna światowa, by po prostu już nie była znikąd, nie byłaby z nieba, nie byłby kryzys, jak my można powiedzieć, nieoczekiwany, tylko raczej by wszyscy brali to pod uwagę, jak jest jakakolwiek sytuacja.
A czy nie martwi się pan czasem, że przez siłę Rosjan, że nawet jeśli by ludzie też myśleli, że coś się stało nie tak, to jednak by nie podjęli się tego?
Więc ja podkreślam, że rzeczywiście Rosja jest silna i rzeczywiście w Polsce dużo kontroluje, rzeczywiście dużo ludzi e, e, boją się coś powiedzieć albo czują, że jest nie, jak można powiedzieć, e, ryzykowne, żeby coś powiedzieć na ten temat. Niemniej fakt jest, że inni ludzie są gotowi coś powiedzieć, na przykład my tutaj jesteśmy. I w dodatku, jak to wyjdzie, no to wtedy już wyszło. To jest bardzo ważny punkt. Jak, jak do tego czasu, jak nie wyszło, do tego cza, czasu my mamy problem, że rzeczywiście jest niemożliwe um, e, ominąć przyszłych problemów i poza tym może by było też, gdyby to było wyjaśnione, że taki Smolensk istniał, żeby inne takie katastrofy się też nie stały. Bo, rzecz, bo trzeba pamiętać, jeżeli im tak dobrze wyszedł Smoleńsk i mówmy otwarcie do dzisiejszego dnia, to jest największych zwycięstw Rosji, bo w jednym zamachu wyeliminowała całą opozycję, górę opozycji, dekapitowała Polskę i nikt, a nikt jeszcze publicznie, bo ja mówię publicznie poza co się w Polsce, co, co niektórzy mówią, albo na której konferencji, nikt na scenie światowej publicznie nie powiedział nic na ten temat. I to znaczy, że by mogli znowu coś takiego zrobić.
Ostatnia rzecz, czy myśli pan, że większość opinii na świecie jest e, tak jakby, powiedzmy inaczej, że raport e, pani Anodiny, jak poszedł na świat, to teraz tak jakby przekona ludzi, że tak się stało i wierzą w ten to.
Tak. Tak, tak. Ja myślę, że możemy powiedzieć bez najmniejszego, naj, najmniejszej wątpliwości, że większość ludzi na świecie bez problemu, możemy powiedzieć pięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu Wierzy w raport M A K u, że raport M A K wykazał wszystko i że to był wypadek. Jest mniejszy procent, licząc do Polaków, ale jeżeli byśmy odłożyli Polaków, to jest bardzo mała ilość ludzi, ja myślę niektórych speców, być może w wywiadach, być może, którzy twierdzą inaczej, ale nie mamy żadnych dowodów. Jedyne rzecz, co mamy, to na internecie tu i ówdzie jakiś bloger powie, co nie jest Polakiem, ale jest bardzo mało takich ludzi i na skutek tego nie możemy powiedzieć łatwo, że, że jest dużo ludzi, którzy wierzą, e, że M A K raport jest niesłuszny. Więc stanowczo, gdyby coś taki protest, jak ja dzisiaj robię, lub ten wykład wyszedł, to by miał może ogromny skutek, bo dotychczas świat wierzy w M A K.